Co ciągle ucieka mi
Drugi styczeń dwa tysiące dwudziestego czwartego.
By kochać Cię, Panie, będę mam tylko
Prezent od świętej Tereski, sto pięćdziesiąta pierwsza rocznica jej urodzin.
By kochać Cię, Panie,
Róże świętej Tereski wraz z dodatkiem Mali Apostołowie i Mali Święci. Wychodzi dziesiątego każdego miesiąca, czerwiec tysiąc dziewięćset trzydziesty pierwszy rok.
Choć nie wiem, jak życie
Wydanie Teodory Tomaszewskiej, Wącza Tomaszewskiej, mojej babci z Bydgoszczy.
strzeż mnie dzisiaj przez dzień dzisiejszy jedynie. Dziś strzeż mnie dzisiaj tylko, o Panie, przez dzień dzisiejszy jedynie.
Róże świętej Tereski.
Gdy myślę o jutrze, przejmuje mnie trwoga, tak smutno na łez tej dolinie.
O tajemnicach Różańca Świętego.
Lecz próby pragnę cierpieć dla Boga, przez dzień dzisiejszy jedynie.
Róże świętej Tereski. Szkoła Wyzwolonej Polski. Przepowiednia Wandy Malczewskiej.
Lecz próby pragnę cierpieć dla Boga, przez dzień dzisiejszy jedynie.
Wynagradzajmy.
Przy sercu Twym blisko nie smucę się znoję i walką i trudem, co mi minie.
Święty Antoni.
Weź mnie, o Jezu, i w sercu skryj Twym, przez dzień dzisiejszy jedynie.
Nowenna do świętego Antoniego.
Weź mnie, o Jezu, i w sercu skryj Twym, przez dzień dzisiejszy jedynie.
Hamburg, miasto Matki Bożej, gdzie przyprowadziła mnie święta Faustyna. Dziewiątego dnia nowenny usłyszałam w Gdańsku: będziesz w Hamburgu na rocznicę ślubu. To było niemożliwe. I stało się możliwe. Dla świętych wszystko jest możliwe. Z historii kalendarza polskiego. Szczególnie nauka ta rozkwita od tysiąc czterysta dwudziestego dziewiątego roku. Pierwsze kalendarze polskie pisane były po łacinie. Najdawniejszy kalendarz drukowany po polsku jest z tysiąc pięćset szesnastego roku. Za czasów saskich najwięcej produkowanych kalendarzy polskich było w Krakowie i w Zamościu.
Kalendarze zgromadzeń zakonnych w Wilnie, Częstochowie, Toruniu, Lwowie, Poznaniu. Pierwszy kalendarz polityczny polski wydał w Wilnie w tysiąc siedemset trzydziestym siódmym roku jezuita Jan Paszkowski. Wnuk króla Sobieskiego, arcybiskup pięciu biskupstw, miał trzydzieści siedem lat. Klemens August urodził się w Brukseli w tysiąc siedemset roku, w siedemdziesiątą pierwszą rocznicę dziadka króla polskich Olesku. Na Pomorzu wydał pierwszy kalendarz polski literat Juliusz Preuss. Kalendarz był drukowany w Toruniu, w drukarni Lambeka. Preuss często się skarżył, że Niemiec Lamberg własność drukarni go oszwabił. Drukował ponad, ponad nakład, a że Preuss był biedny, nie mógł płacić, więc go Lambeck wyzyskiwał. Preuss przeniósł się w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym do Bydgoszczy. Pierwszy kalendarz polski dla ziem nad Notecią i Kujawami wydał w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim roku Stanisław Bończa-Tomaszewski, mój dziadek w Bydgoszczy. Jego nakład, nakładem wyszła w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym pierwszym pierwsza gazeta polska, Straż Polska, zamieniona w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim na Gazetę Bydgoską, później Dziennik Bydgoski. Jak trudno było podwówczas stanowisko redaktora, wydawcy, tak borykać się musiał z losem zamiesz-, zamieszczanym, odbitym z oryginału dodatek Dziennik Bydgoszczy w tysiąc dziewięćset drugim roku. Dziennik Bydgoski, Bydgoszcz. Dodatek nadzwyczajny, poświęcony działalności Juliana Preissa, sierp Polaczka, literatura i bez kasy wojaczka. Odezwa. Tutaj jest mój dziadek przy łożu swojego przyjaciela. Odezwa. Z głodu umiera. Niemal literat. Pan Julian Preuss, starzec osiemdziesiąt pięć lat, żołnierz z roku trzydziestego pierwszego. Pan Preuss wydawał przez długie lata kalendarz Sierp Polaczka. Dziś leży jak Łazar złożony ciężką niemocą na poddaszu, w norze raczej niż w mieszkaniu. Preuss z trudem tylko poznaje przyjaciół swoich. Gdy byłem u niego, a wyszedłem przypadkowo, leżał biedny na nędznym posłaniu. Przed łóżkiem na zydlu, lakiem starym, jakiego właściciel, stał garnuszek czarnej kawy i kawałek suchego chleba. Żona jego już na chleb zapracować nie może, bo chora. Obraz nędzy i rozpaczy.
To zwykła zapłata dla literata, za życie mu nikt nie dopomoże, a po śmierci mu gadzą rodacy i kto pomaga prędko, pomaga dwa razy. Administracja Dziennika Bydgoskiego Bydgoszczy chętnie pośredniczy, chętnie pośredniczy w datkach i publicznych, publicznie pokwitować będzie w odebranych groszach. Julian Preuss urodził się dnia trzynastego lutego tysiąc osiemset szesnastego w biskupstwie Popowie pod Chełmnem. Gimnazjum przeszedł w Toruniu, gdzie słuchał filozofii prawa. Wypadki roku tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego oderwały go od, od studii. W Grudziądzu został komisarzem Ligi Polskiej, aresztowano go tu i zasadzono na fortecy, skąd zdołał zbiec. W Warszawie aresztowany po raz drugi i skazany na śmierć z trzema kolegami. Dziwnym zbiegiem okoliczności i szczęśliwym trafem i tutaj zdążył uciec. Podwówczas utarczki z kozakami porozrywano mu dłonie. Julian Preuss wydawał przez trzydzieści, dwadzieścia lat swoje sławne kalendarze Sierp Polaczka. Wydał rozmaite dziełka i pisma ludowe. Był współpracownikiem Przyjaciela Ludu, wychodzącego w latach tysiąc osiemset czterdziestym do czterdziestego ósmego w Lesznie. Jak miłe wspomnieć, jak miłe wspomnienia pozostawił Preuss, świadczą liczne przepisy, jakie składkują nadesłani. Tylko, tyle tylko mogłem się od przyjaciół Preissa dowiedzieć. Wiersze i poezję Sierp Polaczka. Co zważ kochanej, kochana młodzi, jeżeli o szczęście ci chodzi. Czas prędko, niż strumień upływa i wszystko ze sobą porywa. I rajskie młodości dni chwile, ach, czasu nie oprą się sile, jak róża, co gdy się rozwinie, już rychło więdnie i ginie. Tak z wdzięków do róży podobna przemija i młodość nadobna.
Korzystaj więc z czasu, cna młodzi, bo czas to jak strzała uchodzi. Och, młodością swoją błogą i złotą wzbogacaj nauką i cnotą. Co za młodu zasiejesz szczęśliwie na duszy pracy twojej niwie, to chociaż i wiosna się zmieni i później raz zbierzesz jesieni i starasz młodości swojej marnie, to żal cię po czasie ogarnie. O, dojmie zgryzota choć z laty, lecz ach, już nie zgonisz swej straty. Korzystaj więc z czasu, cna młodzi, bo czas jak strzała uchodzi. Och, młodością swoją błogą i złotą wzbogacaj nauką i cnotą. Róże Świętej Teresy od Dzieciątka Jezus. Miesięcznik poświęcony szerzeniu czci Świętej Tereski od Dzieciątka Jezus. Brat Albert, przyjaciel mojego dziadka. Odezwa siostry karmelitanki Bosy. Nasz misjonarz, skarb rodzinny w Stanach Zjednoczonych Ameryki Północnej. Towarzystwo Słowa Bożego, poświęcone przez Ojca Świętego Piusa jedenastego, zapewnia Ci rocznie udział w tysiąca stu mszach świętych.